Siemanko ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Minecraft z ziomkami. Jak widzicie, nagrywamy na serwer y, ten sam co ostatnio, nagrywamy na serwerze ten sam co ostatnio. I jak widzicie, jeszcze raz wam podam adres serwera, żebyście mogli sobie wejść. Zapraszam bardzo serdecznie. s sześć pięć kropka mineserv kropka e u dwukropek dwa dwa zero trzy trzy. Także mam nadzieję, że będziecie wpadali. Ja tu praktycznie gram dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc... I teraz tak. Jak widzicie, czeka już na mnie tutaj mój ziomek, moi ziomkowie, z tego co widzę. Kto tu na mnie czeka? mister Dark Dagger i Kryo kropka p l. Kryo kropka p l to jest...
Siemka.
O właśnie, dobra, siemka. Pokażemy wam tutaj wszystko. Jak widzicie, spawn jest bardzo pięknie zrobiony. Mam nadzieję, że wam się ogólnie będzie miło tutaj grało, jeżeli w ogóle będziecie, będziecie z nami tutaj grali. Jak widzicie, tutaj jest parkour, za który można tam zdobyć chyba blok diaksów, czy jakoś tak.
Nie, za to już nie, wiesz, tam chyba y, za to nie.
Ale mi się wydaje, że admin zrobi to z powrotem, żeby można było. Wiesz?
No, czekaj, zobaczmy, co w tym portalu jest.
Tutaj mamy stoły craftingowe, to wy, wy, wypierdzielicie do netheru.
Aha, o, wydupczyło mnie gdzie indziej znowu.
No, to jest takie jakby przenoszenie, losowy koordynat można powiedzieć.
O, właśnie.
No, tutaj mamy, mamy takie piękne jeziorko ogólnie.
Dobra.
Tylko ta, ta woda mnie zadziwia. No i jak widzicie, jest taka, nie inna, te, taki wygląd tego, bo ja po prostu mam swoją teksturę tutaj, mam na swojej teksturze, żeby to jeszcze ładnie wyglądało. I jak widzicie, wejście jest, macie jeszcze dużo miejsca na tym, na spawnie, żeby sobie wyjść, może tutaj dużo ludzi się zmieścić. No i są różne, z drugiej strony na przykład jest pustynia, z tej jest normalnie wyjście na ten, zależy jak to woli. I jest jeden taki bonus w tej całej grze, że je, jeżeli uda wam się dojść, już mnie denerwuje znowu ta grafika, to, to, mam, to wtedy będziecie mogli wybudować się w koło takie, tego domu admina, ale przejdźmy teraz sobie.
Ale, ale oczywiście nie niszczcie, bo za to jest ban, tam jest napisane.
Dokładnie. Nie można niszczyć, bo tam jest ban, a poza tym no nie da się tam wejść do tego domu admina, sam go robiłem, nie ma szans.
Napisane.
Robiłem go do, dokładnie wczoraj. Cały ten, wszystko co jest tam w domu admina, to ja robiłem, bo akurat mister Dark Dagger nie miał czasu i w ogóle tak musiałem to sam robić, dzisiaj mi trochę pomógł. Także przenosimy się...
Dzisiaj, dzisiaj to dużo porobimy rzeczy, jakieś wieże czy coś.
Tak. Ale, po, ale nie na odcinku, to jest tylko taki odcinek reklamujący, nie?
Dzisiaj tak.
Przenosimy się...
Ale będą odcinki z tego.
Będą, będą. Przenosimy się do, do tej wieży.
Może jeszcze dzisiaj może nagramy, może.
Zamknij pałę.
Nie, no może nagramy i nie pałuj tutaj.
Dobra, nie będę pałował. Lecimy sobie, przenosimy się na homa. Na tą, na tą wieżę. Na dom adminów i V I P-ów.
No.
Jak widzicie, jesteśmy... Ty masz gdzie indziej homa ustawionego. Ja jestem przy teleportach.
No, gdzie ty masz homa ustawionego?
Ja jestem przy teleportach, jakby co.
Ty masz tam homa ustawionego.
Tak, tak, tak. Ale ja wyjdę tą wieżą na ten taras widokowy. Także nie martw się. Leć tam przy tym. Przy swojej, swoim imieniu. Dobra. Jak widzicie, jest tutaj już parę osób. Przy tych tabliczkach.
Tam do naszego pokoju?
Nie, chodź do tych tabliczek. Jak widzicie, tutaj są e, dom V I P-a, Polski Hitman mister Dark Dagger, dom admina R T dwanaście i Kumpel. R T dwanaście jest głównym administratorem, Kumpel jest takim jakby drugim administratorem. Zarujnowanie wokół grozi ban. Nie rujnować wokół terenu to wiadomo. Gracze mogą się budować wokół, jeżeli tutaj przyjdą. I wykonał polski Hitman. Jak widzicie, tam jest moja reklama. Tu jest dom y, polskiego, y, poradnik polski. Tam jest dom kryjo kropka p l. I ogólnie nie ma szans tutaj wejść. mister Dark Dagger, możecie się budować wkoło tego terenu całego. Są wieże, oprowadzimy was może po nie kiedy indziej. Admin i kumpel.
Nie, o teraz chodź, pokażemy szybko.
No w sumie możemy pokazać. Ogólnie cały serwer ma polegać na... Czekaj, bo tu zapomniałem, że tu się dołem nie wejdzie. Cały serwer ma polegać na...
Proszę wchodzić, ale trzeba drzwi zamknąć.
Na survivalu. O, a tu jest, czekajcie, tu jest admin kumpel.
Chodź, bo przeciąg leci.
Idę! I ogólnie tutaj mamy cały, tutaj mamy taki jakby następny taras widokowy, wszystko tutaj można, możemy widzieć.
E, I najpierw chodź schodami na dół.
No dobra, jak chcesz. Nie lubię tych drzwi. No gdzie ty idziesz? Tam jest ten. W sumie ja se zbrojkę ściągnę. A nie, dobra. Mnie i tak nie widać. No. A to zobaczymy. Tu mamy ogólnie... Gdzie ty poszłeś w dół? Ej, no otwórz mi to!
Dobra. I tutaj mamy portale główne. Tutaj gdzieś był pies, szarik, ale go nie ma.
Idziemy do, do endu zobaczyć?
Idziemy za chwilę. O, jest. Jest pies szarik, dobra. On tutaj z nami łazi.
O, chodź tu na dół do ogrodu.
Chodź na dół w dół, bo idę właśnie ogród pokazać. Żebyście byli, jakbyście byli ciekawi, to...
Tam jest jeszcze wyjście awaryjne.
Tak, tak, ale tego nie musimy pokazywać. I ogólnie to wszystko z góry spływa.
Kilof awaryjny.
O. Eee, Szarik, gdzie tam łazisz? No i tak to wygląda. Żebyście jakby taka ciekawość na tym serwerze, tak wygląda dom admina i V I P-a. Oczywiście, jeżeli by jakiś V I P...
O, piesek, on tam nam psuje ogród.
Dobra, zostaw go, chodź na górę już. Idziemy wam pokazać.
Paki się.
Szarik to jest.
A, szarik.
Chodź, idziemy pokazać te...
Może jeszcze czaruś.
No szaruś, szaruś. Chodź, idziemy pokazać te portale.
Aha, portole.
Portale, chodź. No to lecimy najpierw do endu.
No.
No widzę, że się w wodzie skitrałeś, Pało.
A tu już zabiliśmy go.
No zabiliśmy go.
Balans zdechł.
Patrz, jak u mnie wyglądają endermany. Znaczy ty nie będziesz widział. Fajnie. Gdzie ty jesteś?
A tu można T N T walić?
Co?
Można tu T N T walić? No, przyjmij. No. To ustawię też sobie tutaj set homa.
No. Super, masz telefon.
Dzięki.
Dawaj do portal do Netheru.
O.
Dobra, ziomeczki. Lecimy sobie jeszcze. Pokażemy wam tą górę. Na górze co jest. Nie strzelaj we mnie, łosiu, tymi strzałami.
Gdzie ty jesteś?
Idziesz? Możesz na górze.
Lecę, bo chcę, lecę, bo życie miłe.
A ja cisnę z buta.
Dogonię cię.
Tak oto wygląda na górze. Na samej górze wieży. Piękne widoki, wszystko można dojrzeć. Tu jest alchemia. Ale to wiadomo, dla adminów i dla V I P-ów wszystko tutaj jest. Dlatego warto sobie kupić V I P-a. I jeszcze idziemy pokazać ten domek adminów i ten, bo to jest taka wieża. Nienawidzę tych drzwi. No co robisz? Dobra. Ej, zamknąłeś mi drzwi przed nosem, ciulu. Ej, no! No. Ej, zaraz dostaniesz strzała.
Najpierw do góry. No, co?
Dobra, pokażemy wam na górze.
Tutaj przed odcinkiem zapaliłem światło, nie? Bo to to on biedny jakiś zrobił i zgasił.
Pokój ziomków i pokój adminów. Nasz pokój to jest pokój ziomków. O, oczywiście ten już tutaj jest. No, taki skromny pokój Polski Hitman.
To jest jakiś gówniany pokój tych adminów. Ja żartuję. To jest bardzo, bardzo, bardzo ładny pokój.
On żartował, to jest ładny pokój Arti dwanaście i kumpel.
I mają większy!
On mają większy. Są adminami.
Zamiana pokoju.
<laughs> Do mnie do Poznania, co my robimy? Dobra, chodź tu. Idziemy na dole pokazać. Tak oto wygląda na dole. Plazma czterdzieści dwa cale plus głośniki, subwoofery, światełko.
No, to, to, to jest Samsung.
Samsung, tak. A tu jest oczywiście kuchnia taka jakby.
O, o tutaj w kuchni mamy, tutaj to jest piec, piekarnik sam, nie Samsung, tylko no Samsung, bo Sony nie ma, nie? A, a tutaj, tutaj jest lodówka y, z H T C.
Dobra. <laughs> Idziemy na farmę, którą ja zrobiłem e, jakieś cztery minuty temu.
A tu jest świnia, która ma na imię Sony Ericsson. Balas chce uciec.
No i, i co? Balas chce uciec.
Mogę zabić Balasa?
<laughs> Nie, nie możesz zabić Balasa.
Co ją pijesz, Balasie?
Siekłem mu z piąchy. Wyłaź, ba e, Balasie. Wyłaź. No wy, nie świnia, tylko ty. Znaczy, no w sumie wiem, że ci się mogło pomylić.
Stój w miejscu.
Nie. Chodź. Tu jest świ... E! Z jakiej paki kurczaki wlazły tam?
Dziurgą. Zabiję jej.
Dziurgą. Dziurgą. Nie łukiem, <laughs> ciulu. Nie łukiem.
Poszła.
Ej, krowy się bzyczą skórami.
<laughs> Pa, jajkiem dostanie.
Ej, zostaw tą krowę. Ej, wystraszyłeś Jancie. Ej, no. Ej, zostaw ciulku tą krowę, słyszysz? Wiktor! Wiktor!
Zespałnie kurczoki.
<laughs> Ej, nie tutaj! Słyszysz? Ej, no pogrzało cię. No. Pogrzało cię? No. Wiktor, ostatni raz do ciebie mówię.
Ja na imię Zenek, Zorba.
No, tak myślałem.
Michał... Zadanie. <laughs>
Dobra, okej. Chyba najważniejsze wam...
Pamiętasz na tym, na Multi Gameplay Guide? Michał, zadanie.
Chyba najważniejsze wam pokazaliśmy. Co chcieliście.
Jak masz na imię? Nie masz imienia.
No czekaj, bo się ciemno. O, jeszcze wam pokażemy, jak to w nocy fajnie wygląda. No i jak mnie ten śnieg denerwuje. Ej, czy ty mi tutaj zespełniłeś kurczaki? Wiktor! No i weź tak nie rób.
O, spadł!
No i dobra, spadł to trudno.
Spada, spada! Ej, ty, bo on nie przeżyje.
Naprawdę.
O, ja mu pomogłem.
No i dobra. Zapraszamy was, jeżeli znajdziecie ten, ten super domek, będziecie się mogli wybudować. Może ktoś dostanie V I P a z Afriko, się zobaczy. Także zapraszamy was bardzo serdecznie.
Chyba nie.
No i twój, twój napis jest jakiś dziwny. O, jakby światło się w nim wyłączało. Dopiero jak podejdę i odejdę, to się zapala. O. <laughs> Jaka wiocha.
Nie, nie. Oj, u mnie tak samo.
O. <laughs> Twój napis jest przerąbany.
O, polski Hitman, gówno jakieś.
Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
O, strzały dam ci tu.
Zapraszamy was, ziomeczki, na ten odcineczek. Bo dlaczego nie?
Patrz na twój napis.
Dobra, okej. Co zrobiłeś? <laughs> Dobra. Dziękujemy wam, ziomeczki, bardzo serdecznie za odcineczek.
Dobra, żegnamy się na moim napisie.
Nie.
Tak. Dobrze, to chodź tu.
Czekaj, ja sobie ściągnę zbroję.
Dobra, na razie, trzymajcie się, no, no i cześć.
No i cześć. Ale ja jestem jak przygłup, taki wieśniak.
Czemu?
No zobacz, jaki, jaki ja mam ryj, jakiego skina mam. Znaczy, no ty nie masz tego, teksturpaka to nie widzisz.
Czemu zdjąłeś zbroję?
Żegnamy się w tle na wieżę i na to wszystko. Haha. Dobra, ziomeczki, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam...
O, na mister Dark Daggerze się.
Tak, mam nadzieję, że wam się bardzo podobała ta reklama. Wpadajcie na serwer, macie tam podane wszystko, będzie link w opisie i w ogóle. Do zobaczenia, ziomeczki, na razie, cześć! Co robisz? Siema. Nara!